Całkiem niezły debiut.
Tak uważasz?
Ja tak uważam, a ty?
No to dziękuję.
A ty co uważasz o swoim debiucie w Teatrze Polskim?
Ja się staram się nie oceniać.
Starasz się nie oceniać swoich własnych kreacji?
Tak. Tak.
Dlaczego?
No bo dokładam jakby podczas etapu pracy, staram się wykonywać swój zawód, swoją pracę jak najbardziej rzetelnie i w kontakcie z reżyserem. Więc to, co wypracujemy, to już pozostawiamy chyba później w ocenie widza, nie?
Mhm.
Tak mi się wydaje, no bo gdybym miał się oceniać, a robię to permanentnie przez życie, to bym zwariował i tak trochę walczę, żeby nie zwariować, więc nie zamierzam tego robić.
Ale wybrałeś taki zawód.
No tak.
Koniec.
Tak.
Mhm. A dlaczego wybrałeś ten, a nie inny?
Ojej, naprawdę.
Mhm.
To jest podstawowe pytanie, które zadaje się na egzaminach wstępnych do szkoły.
I co odpowiedziałeś?
Ja tego pytania na egzaminie wstępnym nie miałem, ale miałem zadane to pytanie przez mojego pierwszego profesora, Wojtka Leonowicza, który uczył mnie prozy. I ja wtedy jakoś się chyba chciałem popisać i coś mówiłem, że adrenalina i tak dalej, że wyzwania. No ale ja tak naprawdę nie wiem do końca, o co chodzi w tym zawodzie, więc też nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, więc tak, nie wiem czemu i myślę, że wielu aktorów nie wie.
Mhm.
Na pewno to jest ego, potrzeba pokazywania się, potrzeba akceptacji. No i możemy się bawić w psychologię, nie?
Nie, no, psychologii się nie będziemy bawić.
Nie?
A ty jesteś Częstochowy?
Tak.
I tam się urodziłeś i wychowywałeś?
Tak.
I tam jakiś teatrem się zajmowałeś w tejże Częstochowie? A w jakiej formie?
W takiej formie, że <clears throat> w wieku 15 lat poszedłem na warsztaty do tamtejszego teatru.
Mhm.
Jakoś mi się to spodobało i dokładnie tak.
Imienia Adama Mickiewicza?
Majki, imponujesz.
Absolutnie.
I te warsztaty trwały tydzień i jakoś mi się tak to strasznie spodobało. I w Częstochowie jest takie liceum, które jest znane z tego, że ma rzekomo, albo nie rzekomo, najlepsze koło teatralne w mieście.
Mhm.
Że tam się odbywają jakieś takie czary, że trzeba się dostać, przejść przez casting 40-osobowy. I ja wybrałem to liceum właśnie ze względu na koło teatralne.
Mhm.
Po tygodniu we wrześniu poszedłem na ten casting, no i jakoś tak mnie przyjęli. Byłem bardzo zestresowany, I przez pierwszy rok w zasadzie mi się nie podobało. Dopiero odnalazłem się gdzieś w drugiej i trzeciej klasie liceum.
Mhm.
A tamci znajomi z tego koła teatralnego, niektórzy już skończyli liceum, niektórzy się podostawali do szkół teatralnych, więc to był taki ułatwiony kontakt z tym światem, że oni przyjeżdżali prowadzić jakieś warsztaty, powoli, powoli wtajemniczali nas w to. No i gdzieś to naturalnie się wydarzyło, że wybrałem później ten kierunek.
A czy oprócz teatru w swoim rodzinnym mieście ty jeździłeś gdzieś na przykład w Polskę, żeby oglądać spektakle innych, czy to się zaczęło dopiero w szkole albo po szkole?
Jak byłem w tym kole teatralnym, w drugiej klasie liceum, zdecydowałem się, żeby wziąć udział w takich warsztatach, które były w mojej późniejszej szkole teatralnej w Krakowie. To były takie warsztaty, które już zostały zlikwidowane. One trwały przez 3 miesiące i były weekendowe. No i to była taka namiastka tego, co się działo później. Więc jakby tylko utwierdziło mnie to w tym przekonaniu, że to jest to, co chcę robić. Kontakt z pedagogami daje też jakiś rodzaj doświadczenia, no i tak dalej.
Ale oglądałeś?
Odpowiadając na twoje pytanie, właśnie wtedy tam w Krakowie zacząłem chodzić i oglądać jakby sztuki, które mnie rzeczywiście w jakiś sposób interesowały.
Mhm.
Tak myślę. Bo w Częstochowie z całym szacunkiem no są nieliczne spektakle, które...
Mhm. A pamiętasz coś z tego czasu, co cię szczególnie zachwyciło w teatrze?
I ja widziałem w Teatrze Stu kilka spektakli, które obejrzałem. Widziałem Piekarnię w Teatrze Starym. No i nie mogę oceniać tego w tej kategorii, bo ten świat był dla mnie wtedy zupełnie nowy. Chłonąłem wszystko, więc wszystko mi się podobało.
Mhm.
To jest ciekawe pytanie. Jakbym miał odpowiedzieć o jakimś takim spektaklu, który zapadł mi w pamięć, to byłoby to dużo później.
A dlaczego wybrałeś krakowską szkołę? I czy zdawałeś do innych szkół po prostu i tam cię przyjęli, czy też chciałeś bardzo do Krakowa konkretnie?
<laughs> Chciałem do Krakowa. Za pierwszym razem się nie dostałem. Zdawałem do 4 szkół. No i miałem jakiś taki straszny egzamin, ten pierwszy. Bo dziekan, pan Nawojczyk, ja nie wiem, czy on to pamięta, później mnie przyjął do szkoły, ale rok później, ale za pierwszym razem położył się na blacie I mówił głośno do swoich kolegów z komisji, niech on już wyjdzie, nie mogę, nie mogę, niech on już wyjdzie. No, tak przeżyłem to jako takie głębokie jakieś rozczarowanie sobą.
Mhm.
Ale było to cenne. Jakby wiedziałem, jakie błędy popełniłem. No i później ruszyłem z kopyta, tak myślę.
A czy ty poszedłeś do jakiegoś studium aktorskiego, jak kiedy cię nie przyjęto do szkoły teatralnej?
To jest jeszcze bardziej skomplikowane.
Jeszcze bardziej. Zamieniam się w słuch.
Bo po tych warsztatach w szkole teatralnej, które się zakończyły w czerwcu, w trzeciej klasie liceum zacząłem też weekendowo jeździć do policealnej szkoły aktorskiej w Katowicach, Doroty Pomykały.
Mhm.
I to też był jakiś inny rodzaj doświadczenia, bo szkoła Doroty Pomykały jest <clears throat> bardzo otwierająca, ale też bardziej metafizyczna w swoich zajęciach. Jakieś takie rodzaje wkręcania się w stany. No i jeździłem tam przez rok. Wtedy się nie dostałem za pierwszym razem i kontynuowałem tę dwuletnią szkołę.
Mhm.
Więc skończyłem Artplaya i się dostałem do Krakowa.
I byłeś najszczęśliwszą osobą na świecie?
Wtedy tak.
Mhm.
Przez ten jeden moment.
I byłeś również szczęśliwy przez kolejne lata, będąc w szkole teatralnej?
Tak, tak, bardzo. Bardzo wspominam ciepło ten okres. Ale jakby wielu aktorów mówi, tak jak czytam wywiady, spotykam się z ludźmi, że to jest taki najwspanialszy okres, szkoła teatralna i że później już nie ma tak kolorowo. A ja trafiłem tu i tu też jest kolorowo.
<laughs> Póki co.
Póki co.
A czy był ktoś w szkole teatralnej, a wśród twoich nauczycieli, kto był dla ciebie szczególnie ważną osobą? Jest w twojej edukacji teatralnej, o której sobie myślisz, to był super, że miałem z nią czy z nim zajęcia?
Było kilka takich osób i też z różnych względów różne osoby. Bo niektóre osoby z pedagogów były po prostu ludźmi i wchodziły w takie relacje, no nie chcę powiedzieć, że kumpelskie, ale takie dające dużo bezpieczeństwa
Mhm.
w tej edukacji, która jest trudna, bo się pracuje nad sobą. I myślę, że Wojtek Leonowicz był taką osobą, do której miałem zaufanie.
Mhm.
Dużo było tych osób, natomiast z artystycznego punktu widzenia taką osobą, która gdzieś otworzyła mnie na nowy rodzaj myślenia o teatrze i aktorstwie, był chyba pan Paweł Miśkiewicz.
który proponuje taki rodzaj świata, taki rodzaj myślenia o teatrze, który mnie i cały czas fascynuje, który teraz próbuję zgłębiać sam na swój własny sposób w pracy w teatrze i ze sobą i tak dalej.
Jak się kończy szkołę, to się zwykle zaczyna zastanawiać nad tym, gdzie pójść albo co robić, ale ty zdaje się nie miałeś <laughs> takiego momentu, bo właściwie przyszedłeś tutaj do Teatru Polskiego w Poznaniu, kończąc jeszcze szkołę, będąc jej studentem.
Nie. Nie miałem. Mhm.
Jak to się stało?
To się stało tak, że byłem na scenie w szkole teatralnej, na scenie imienia Wyspiańskiego. Mieliśmy próbę chyba generalną jakąś do mojego drugiego dyplomu z Szymonem Kaczmarkiem.
Mhm.
I tak w przerwie, będąc na scenie, odebrałem telefon, jakby zajrzałem na Facebooka i zobaczyłem, że mam wiadomość od Macieja Nowaka.
Mhm.
Jakby nigdy wcześniej się nie znaliśmy, nigdy się nie kontaktowaliśmy. Oczywiście wiedziałem, kto to jest, ale dostać wiadomość od osoby publicznej jest co najmniej zaskakujące.
Jeszcze od dyrektora teatru.
Dokładnie.
To już może mniej zaskakujące, ale ważne.
Ale dość istotne.
Mhm. Mhm.
I bardzo mnie to zdziwiło. I z tego szoku chyba to przeczytałem na głos. I mój reżyser dyplomu, Szymon, powiedział: o, przecież ja jestem z Poznania. No to ja wiem, tam jest Teatr Polski. No to fajnie, no to fajnie. No i tak nie wiedziałem, coś tam odpisałem.
Mhm.
Później dyrektor zadzwonił. No i się okazało, że z polecenia ktoś coś powiedział kilka pochlebnych słów i się udało.
Mhm.
Później przyjechałem na zaproszenie dyrektora na premierę spektaklu Ojczyzna tutaj, który się odbywał chyba w lutym. I zapoznaliśmy się oficjalnie i odbyliśmy rozmowę odnośnie potencjalnej współpracy.
I zagrałeś w scenach myśliwskich z Dolnej Bawarii.
Tak?
I rozumiem, że wtedy dostałeś propozycję, że może dołączyć do zespołu tego teatru.
Tak mniej więcej było.
Mhm.
Mhm.
No i bardzo zajętym jesteś tutaj człowiekiem w tym teatrze. <clears throat> Wychodziłoby na to, bo co, jesteś teraz jednocześnie w próbach do dwóch spektakli.
W dwóch spektaklach.
Zagrasz w Malowanym Ptaku Mai Kleczewskiej i w nowym spektaklu Marty Górnickiej.
Mhm. Tak jest.
Żyć nie umierać.
Mhm. Przez chwilę. Zobaczymy. Przy tej okazji mogę zaprosić potencjalnych słuchaczy i widzów Zrobić małą reklamę, bo uważam gdzieś, że te spektakle, które powstają, gdzieś głęboko w nie wierzę. Tak, i bardzo mi się to podoba. Myślę, że to jest materiał, który może być i interesujący, i przejmujący, i ważny w kontekście polskim, w kontekście wspólnoty, o której cały czas mówimy w tym teatrze.
Naród sobie.
Naród sobie.